I witam was bardzo serdecznie ponownie w drugim odcinku z serii SlendyTubbies 3. Dokładnie tak, SlendyTubbies 3. 3. Rozdział pierwszy, nowy dzień, rozpoczęło się. Tinky Winky zabił Po i resztę jego przyjaciół. Uważasz, że za jego ataki odpowiadają tubisiowe kremiki? Używasz swojego komputera, aby skontaktować się z innymi tubisiami na stacji satelitarnej, ale bez powodzenia. Bez żadnej zwłoki przygotowujesz plan znalezienia wszystkich zainfekowanych kremików. Zanim udasz się na stację satelitarną po pomoc, od siebie zależy, czy dowiesz się prawdy. To jest rozdział pierwszy, w który w tym momencie lecimy grać. O, właśnie to wam czytałem. Mocniej gówno. To jest naprawdę mocne. Ale go, lecimy, let's go. Slendytubbies. Teletubisie. No siga. Coś tam, coś tam, coś tam. Muszę się skontaktować z tą satelitą po pomoc. Oj, skipnąłem, przepraszam. Muszę znaleźć swoją kamerę z Night Vision, która jest w magazynie. Ale on jest zablokowany i żeby go otworzyć, potrzebuję się dostać do control roomu. No i muszę zebrać te wszystkie kremiki i zadzwonić tam do tej stacji po pomoc do reszty tubisiów. Muszę się pośpieszyć. Muszę się pośpieszyć. Ej, dobra. Zajebiście jest ta gra zrobiona. Tu jest po prawej control room. Pipe może być użyteczny. Gdzie jest control room? Okej.
What? Ja co? Nie czaję. Jestem monydyry. Dobra. What? Yes. Okej. Teraz, kiedy to się otworzyło, mogę tam wejść i się rozejrzeć. Yes. Teraz mogę iść po kamerę z noktowizorem. Pytanie, po co mi tu kamera z noktowizorem? Skoro jest tu jasno. I chyba wolę nie wiedzieć. Chyba wolę nie wiedzieć. O tak, nasza ukochana kamera dwójki. O kuźwa. Ja pierdzielę.
No nie glitchuj się kamerą w takim momencie. Czy on mnie zauważy? Prawie się dałem zrobić. Ej, dobra, to jest strasznie creepy. Ja pierdzielę, nie widziałem tego. O, serce mi stanęło. Autosave. O, to było mocne. O kurda. No way. O, Tinky Winky dalej się tu kręci, muszę być ostrożny. Jak najbardziej się z tobą zgadzam. Jest kremik. Muszę zebrać więcej w tej okolicy ich. Zanim będzie za późno. Gdzie teraz pójdziemy po tubisiowe kremiki? Pójdźmy do domu teletubisiów. Okej. O no.
Nie ma tu tubisiowego kremiku, może jest na zewnątrz. Oj, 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 oj. Pojawił się ten zły teletubiś. Jest, zapamiętałem z SlendyTubbies 2, gdzie były ukryte. Dobra, mamy drugi. Okej, gdzie teraz powinienem się rozejrzeć za nimi? Ostatnia lokacja po. No. Po. Tak mi przykro. Racja. Biedny Po. Kurde. Ach, te kremiki. Dobra, pójdźmy nad jezioro. Albo cave'a? Nie wiem, co ja zaznaczyłem tak naprawdę. Okej, no to idźmy nad jezioro, ale przecież... Ale jak mnie... Przecież mnie Tinky Winky nie załapał. Dobra, muszę uważać, bo gdzieś tu jest Tinky Winky. Tinky Winky. Dipsy. Lala. Po. Wszedł. Mój ulubiony żarcik. <laughs> I teletubisiowy żart. Dobra, jesteśmy nad jeziorem. Tubisiowy kremik gdzieś tu powinien być. Z tego co pamiętam, był pod palmą, przy której... To mnie on nie może zobaczyć? Jak to działa tak naprawdę? What the shit? Ja musimy uważać i być ostrożnymi.
A tu jest kremik. Dobra, mamy kremika. Został ostatni w cave'ie. O, to mi się strasznie nie podoba. Winky winky. Winky winky. I nie rozumiem, co tu się dzieje. Pada deszcz? What the fuck? Co tu się dzieje? O nie! O kur... Albo cave, góry, albo cave. W góry idę. Ciul. Ło! Ej, dobra, przypomina mi się uciekanie przed nim w SlendyTubbies 2. To nie było w trójce, to było w dwójce. W trójce też uciekaliśmy, ale w dwójce było taka beka. Piszcie, czy pamiętacie. Jeśli nie, to wejdźcie i obejrzyjcie. Wow! Dobra, uciekliśmy w góry. Rozdział drugi, ale to już w kolejnym odcinku. Oh, dzięki wam za oglądanie tych odcinków i co? Do zobaczenia, zostawcie łapkę w górę, suba i widzimy się już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. A w kolejnym odcinku zobaczymy, czy dotarliśmy bezpiecznie w góry i czy uciekliśmy przed Tinky Winky. Pa, pa!